Witam was, widzowie. Yy, witam was Kuab. Na wstępie trzeba zostawić lajka, suba i komentarz. Dzisiaj oceniamy działkę na eart S M P. Mamy dwóch ochotników. Przedstaw się.
Ja?
Tak.
Jestem Kaka, trzy tysiące i lubię bardzo
Dobrze, teraz drugi.
Ja mam na imię Patryk S cztery i lubię akselotle.
Dobrze. Teraz oceniamy działkę Kaka. Pokaż, co tu można zauważyć w twojej działce pięknego.
Gówno, ale już jest. Dobra, mam podwójną farmę, będę mieć. Tutaj była kiedyś, nadal jest, ale taka mała, farma jagód. Tutaj mam sojusze i wszystko, T T D D. Tutaj mam główną bazę.
Dobrze.
Tutaj mam magiczne drzwi.
Tak.
Tutaj mam brodawki, farmę. I tutaj mam sekretne laboratorium.
Tak. Dobrze. No to i tam widziałem, że miałeś jakieś jeszcze lotnisko, tak?
Kurde.
Lotnisko.
Tak, i garaż.
To przejdź.
Lotnisko na helikoptery.
Bo idziemy zajrzeć i no i tu będzie chyba coś dobudowywane.
<laughs>
Takie o, samolot.
Mhm.
Teraz idziemy do kolejnego uczestnika, Patryka.
Działki, no to... Dobra.
Y, Tak, dobrze, to ja już się tepam na y, swoją działkę. T P, dobra, już zatwierdzam.
<laughs>
Na spawnie co...
Aha, nie mam, nie mam więcej próśb. Dobra, no to tak, y, na początku, jak sam, y, jak widać, na początku, na, po, na początku, jak widać, tutaj mamy labola, laboratorium,
Nieźle. Dziewczynki.
Tak.
y, ciapka, kotelele i tufa i ty. No to możemy sobie zejść. Po lewo mamy y, tutaj podkarnię i mamy jeszcze tutaj farmę trzciny. Tutaj mamy jeszcze y, farmę brodawek.
Tak.
Y, I tutaj mamy taką y, mini zbrojownię. Tutaj mamy wejście do farmy jagód. Y, I dalej schodzimy sobie no, trochę daleko, ale jest tutaj mm, ogromna farma pszenicy. O, taka ogromna.
O.
Y, No i dalej y, w sumie idziemy y, już w sumie dalej.
Bardzo.
Y, Jak, wy, jak wyjdziemy, to od razu widać jakiś domek taki y, wbudowany w, w sumie w górze.
Dobrze.
I jest to domek y, Eichti chyba tak. Tutaj mamy piece, skrzynkę i crafting, tak standardowo. Tutaj mamy schody. I tu mamy dużo, dużo piecy i dużo, dużo craftingów. Y, I tutaj znowu crafting i piece. Y, Po lewej mamy tutaj podkarnię znowu i jeszcze tutaj mamy farmę pszenicy taką malutką.
Y, A po prawo mamy tutaj mm, taką małą z, z, znowu zbrojownię i farmę trzciny y, cukrowej.
Dobrze.
Teraz y, zaprowadzę może troszeczkę gdzie indziej, już nie do domku żadnego, y, tylko do zamku.
O.
Jak s- y, widać tutaj na środku taki ogromny zamek y, i y, ten i y, tutaj na tablicy pisze wejście do głównego zamku Meksyku, Kotelele pierwszy. Zakaz wstępu dla zdrajców, czyli Osmanów. No i tak, tutaj y, po lewo i prawo mamy wejście na wieżyczki. I tutaj mamy, nie wiem, w sumie jakieś łóżka, tam nie wiem.
Tak?
Mm, I tutaj mamy tron, a tutaj mamy takie ławeczki małe.
Dobrze.
Jeszcze, a tutaj mamy blok działki. Jeszcze mogę pokazać ewentualnie y, tą farmę kaktusów, która jest tam. Ona jest mega y, wysoko. No, no w sumie to jak zwykła farma kaktusów. Y, no to jest mega wysoko. I w sumie to chyba tyle. Jeszcze tam mamy taki domek. I mamy, y, podobno ma, mają w, w planach budować tutaj domek.
Dobrze, tepaj się do nas, kaka, idziemy wstęp robić końcówkę. Chodźcie wszyscy.
Chodź, kaka.
Dobra.
I tu przy kaktusiarniach.
Chodź. Idziemy do farmy. I w ogóle tam jeszcze jest y, więzy, y, więzienie dla villagerów, ale to już pomijmy.
Dobrze. Co chciałeś na końcu, co chcieliście na końcu powiedzieć? Pierwsze, Patryk?
Ja chciałbym powiedzieć, żebyście wbili na kanał Patryks cztery.
Dobrze, a ty?
Y, Nudzi mi się.
<laughs>
Dobrze, dziękuję. Zostawiajcie łapki w górę, lajka, no i suba i komentarz. Pozdrawiam Kułap jeden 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 jeden.
Pa, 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 pa.
Do widzenia.